System grzechotkowy dlatego tak dobrze mi podszedł, bo podczas pracy nie muszę odwracać uwagi od miejsca naprawy, tylko działam, cisnę, a jak ręka już mi gdzieś za daleko, niewygodnie poszła, no to wtedy zmieniam milimetr po milimetrze, mogę sobie ładnie ustawić, poprawić tą rękojeść, poprawić dłoń. No i blokada, blokuję i cisnę dalej. Nie muszę tutaj nic wyciągać, przepinać, wciskać, wykładać, tracić czas, jakieś kąty. Drugi super plus to jest to, że jest przedłużana długość rękojeści, jest lepsza dźwignia. Możemy sobie wygodnie cisnąć gdzieś na rantach. No, ewentualnie w tylnych błotnikach też to się sprawdza. Zakładamy długi drut i przedłużamy dźwignia. Super. Także takie są duże plusy systemu grzechotkowego. Jeszcze duży, duży plus to jest taki, że no starałem się to zrobić tak, żeby to było dość uniwersalne i naprawialne. Nie jest to jakaś jednorazowa, bo zestawy naprawcze do takich grzechotek to jest groszowa sprawa. Parę dyszek kosztuje i nawet jeśli kiedyś coś by się zepsuło, mechanizm w środku, to wszyscy wiedzą, że to jest dostępne, prawda? Także można sobie zregenerować, można odesłać, mogę ja zregenerować, to nie ma problemu. Moja wersja grzechotek jest z pokasowanymi luzami, o ile się dało. Wiadomo, że minus może być taki dla niektórych, że występuje ten luz. No, w każdych niestety systemach, rękojeściach występuje luz. Mniejszy lub troszkę większy. No tutaj akurat ten luz w ogóle nie przeszkadza, bo podczas pracy ten luz się kasuje i nie ma żadnego luzu. Drugi jakiś taki minus, jeśli mielibyśmy szukać, to dla niektórych może być, że trzeba trafić na tą kulkę, kulką na dziurkę. No ale zawsze jest w jednym miejscu, robię dziurkę na górze, wkłada się i trzyma. Także dla mnie, dla wprawionych, jak ktoś już tym popracuje, to naprawdę myślę, że to doceni. Bardzo polecam. No i warto spróbować.